No.
Weź dokręć tym hamulca lekko. Od góry, od góry.
Powoli go, łysy. O!
Ale spory.
Dawaj go.
Kilak.
Spory, no. Ładny.
I co? Powiedziałem, że przecież zaraz mógł ten?
Zaraz, zaraz, to ja go wyczaiłem pierwszy. Pulos się bawił.
To co teraz będziesz? Ale ty odpiął się.
To to twój. Odpiął się, skurwysyn.
Ładny.
Bo łysy tylko lekko zaciął.
<laughs> Zaraz on pójdzie do wody.
Słuchaj, ale
Ładny.
Nie.
mówię, łysy, biegnij!
Tak?
Dobra, bo ja film kręcę, jak go podnosiliśmy.
Mm.
On porównanie ma teraz.
<laughs> A no we!
Cześć.
Porównanie.
Doktorowi wyślij, ty.
Widziałeś? Tylko przyjechałem.
A to film kręcę.
Ale ładny.
Ale to to tak.
Ile ma powiedz?
Kilowy, zobacz.
Kilo.
Tak?
Nie, więcej ma niż kilo.
Ja nie chcę. Ja, ja takiego
Bo to jest ten jeziorny, bo jest żółty.
I bierzecie takiego?
Ten jeziorny.
No takiego.
A ile C M-ów? A weź pójść do tej płotki.
Ale ma zęby.
Poczekaj, ja mam trzydzieści. Dwa razy trzydzieści.
Kurwa, ja film nagrywam i puszczę weter.
takiego.
No, ja nawet nie wiedzieli, nie ma.
Ale silny jest.
Co ty będziesz mu robił?
Kastrację.
O Jezu!
Bierz go już kurwa, jak go trzyma.
Ile masz? pięćdziesiąt sześć, nie?
O nie, nie ma.
sześćdziesiąt.
A.
O Boże, ale ten...
sześćdziesiąt?
sześćdziesiąt ma.
O nie, ja nie mogę się
Ni chuja.
To będzie kilo.
patrzeć na takie.
Ty, a gdzie twoja bomba jest? Pulos?
Im zostało.
Moja? Jest, rzuciłem to w pizdu.
Boże, tak go zaskrzela.
Jak zastrzela? Za ty.
To on tu lepiej ma niż w tym podbieraku. Lepiej niż u mamy.
Ale mówiłem, że weźmie, jak tylko przyjadę.
Nie? Powiedziałeś, powiedziałeś, że śmiałeś się z łysego przed chwilą.
Ty wyślij doktorowi, bo doktor chciał zobaczyć.
No ale filmu mu nie wyślę.
Ale to zrób zdjęcie.
Dobra, to ja...